Na wystawie Katarzyny Szeszyckiej w Muzeum Ziemi Lubuskiej w kuluarach kontrowersje, bo taka sama liczba zwolenników co sceptyków.
Bardzo interesująca, ciekawa ta wystawa. Jeszcze tam drugiej części do końca nie zobaczyłem, ale już mogę powiedzieć, że bardzo mi się podoba.
Ja przyszedłem tak bardziej w towarzystwie dziewczyny, więc jestem taki, no nie wiem, zmieszany.
Mam inne wyobra- <laughs> wyobrażenia, nie nadążam za, za technikami no, nowymi.
Poszukuję pewnej różnicy w spojrzeniu na świat, na życie tych czasami młodych ludzi, tego jak ja się patrzę, jak potrafię to porównać. Czasami podziwiam, czasami się zżymam.
Widzowie pod wątpliwość poddają również technikę. Wątpią, by Szeszycka choćby tutaj uciekała się wyłącznie do malarstwa.
Ma warsztat po prostu. Ale tutaj nie ukrywa, że korzysta z tych najnowszych środków, jakie daje nam cywilizacja. Myślę tutaj o fotografii, którą się posługuje w malowaniu swoich obrazów.
Istotę przekazu oddaje tu tytuł, fonetyczny zapis Creepy Real, czyli przerażająco prawdziwy czy niesamowicie realny.
Motyw e, obrazowo tutaj znajdujący się głównie zdaje się być bardzo poważny i delikatny, a tak naprawdę jest troszeczkę potraktowany z przymrużeniem oka.
Istotą przekazu jest aura, jaka towarzyszy obrazom. Szeszycka wciąga nas w swoją melancholijną, nastrojową rzeczywistość. Zielona Góra artystce się rewanżuje i też próbuje ją uwieść.
Zieloną Górę znam tylko i wyłącznie z y, przesiadek na Woodstock piętnaście lat temu, <laughs> ale nigdy nie wniknęłam w miasto głębiej i wczoraj byliśmy zauroczeni y, pięknem tego miasta tak naprawdę. <laughs> Szczecin nie jest tak ładny.
Wystawę Katarzyny Szeszyckiej można oglądać do pierwszego czerwca w Muzeum Ziemi Lubuskiej.